Hej, hej, witajcie w nowym vlogu. Przychodzę do Was, jaki dzisiaj mam dzień? Wtorek? Wtorek, dzisiaj mamy wtorek. I tak, chcę Wam pokazać um, tą, tą goodie bag z Cult Beauty. Ja Wam to pokazuję za każdym razem. Prawdopodobnie kiedy oglądacie ten film już e, nie jest e, to dostępne, ale za każdym razem, kiedy to się pojawia, wrzucam Wam um, na Instagramie linka, więc jeżeli chcecie być na bieżąco z takimi różnymi rzeczami, ponieważ moje filmy zazwyczaj, nie zawsze, ale zazwyczaj pojawiają się z opóźnieniem, to lepiej mnie śledzić na Instagramie. Słuchajcie, mam teraz koci kłak w nosie i to jest całe ukłaczone, ponieważ Kicia próbowała wczoraj wchodzić do tego pudełka. Tak, i... Yy, o, i widzę, że nie mam jednej rzeczy. I próbowała wchodzić do pudełka, a ja potem do tego pudełka włożyłam, to jest całe w kocie. Muszę przynieść jeden kosmetyk z łazienki, dajcie mi minutkę i wracam. Dobra, jestem z powrotem, musiałam przynieść jeden produkt. I tak, ja za każdym razem Wam o tym wspominam, bo to jest fajna opcja. Jeżeli wydacie konkretną kwotę pieniędzy na zakup kosmetyków, to dostajecie coś takiego o wartości, chyba to było trzysta dwadzieścia euro, za darmo po prostu do zakupów. Że ja akurat miałam coś, co i tak bym kupiła, a, a jest to droga rzecz, to za każdym razem po prostu czekam na tą promocję. Ona jest chyba dwa razy do roku albo trzy razy do roku yy, i albo sobie dodaję do, wiecie, do obserwowanych jakieś kosmetyki, które chciałabym kupić, albo jeżeli no kończy mi się coś, co, co jest mi potrzebne, a, a zazwyczaj niestety to nie jest tania rzecz, tak jak w przypadku tego produktu, yy, to po prostu sobie zamawiam i wtedy te rzeczy dostaję za darmo. To jest naprawdę yy, fajna opcja. No i słuchajcie, <laughs> jak możecie się spodziewać, e, naprawdę jeden z moich, e, nie jeden z moich, najlepszy kosmetyk. Jeżeli, powtórzę to po raz kolejny, jeżeli potrzebujecie coś, co wzmocni waszą skórę, co sprawi, że będzie mniej wrażliwa, mniej reaktywna, mniej zaczerwieniona, mniej kapryśna, jeżeli macie takie problemy, nie, mu- i nie mówię tu o trądziku, nie mówię tutaj w tym momencie o działaniu anti-aging, chociaż też, ale głównie to jest taki produkt wzmacniający waszą skórę. Yy, nie miałam czegoś, nie miałam czegoś takiego, nie miałam nic, co by tak świetnie działało. To jest drogie, ale działa. I jest yy, też to bardzo mm, wydajny produkt. Więc yy, akurat yy, Mam jedną buteleczkę otwartą, jestem na początku, ale kiedy ją skończę, na pewno kupię kolejną rzecz, kolejną, kolejny produkt, więc stwierdziłam, że skoro jest akurat teraz ta promocja, to kupię i będę miała jedno w zapasie, a te kosmetyki dostanę za darmo. A druga rzecz, którą sobie zamówiłam razem z tym serum, to jest Josh Rosebrook um, Hydrating Accelerator, czyli to jest taki, um, taka nawilżająca mgiełka do twarzy, która ma wzmacniać, nawilżająca mgiełka do twarzy, która ma wzmacniać nawilżenie. Głupio to brzmi, ale to ma sens. Yy, po prostu chodzi o to, że ona sama w sobie ma składniki nawilżające i tutaj macie, jak czytacie skład, tutaj jest um, aloes, yy, witamina E, tutaj sezam jest, kalendula, yy, róża, yy, lukrecja, yy, olive, thyme, yin yang, karot, eukaliptus, no naprawdę, bergamot, rosemary, red clover, multum, multum różnych tutaj dobrych składników w tym jest. I to z jednej strony samo y, ma dawać nawilżenie, ale z drugiej strony ma sprawiać, że produkt, który nakładacie na to, czyli serum lub krem, będzie jeszcze dodatkowo właśnie to nawilżenie e, wzmacniał i jakby zatrzymywał w skórze. Mam nadzieję, że tak, tak, chyba to ma sens, co powiedziałam. Yy, użyłam tego wczoraj i dzisiaj rano, <laughs> także jeszcze Wam nie, nie, nic nie powiem na temat tego produktu. Bardzo przyjemny, yy, faktycznie fajnie, yy, fajnie, jakby odczucie buzi jest, na buzi jest fajne. Jedyne co, to przez to, że właśnie to ma różne tutaj takie mm, składniki naturalne, trochę pachnie jak lekarstwo albo jak jakiś taki produkt apteczny. Yy, zapach dla mnie nie do końca, ale ma fajny dozownik. Jak na razie na tak. Zapach mi, szczerze Wam powiem, nie odpowiada, także kupiłam te dwie rzeczy. A, i słuchajcie, a propos skóry, a propos kosmetyków. W poprzednich vlogach y, pokazałam Wam się bez makijażu, powie, pokazałam Wam, że mam wysyp na buzi, powiedziałam Wam, od czego on się zadział, bo ja zazwyczaj aż takich problemów, mam problemy ze skórą, ale aż takich nie mam. I słuchajcie, oczywiście posypały się dobre rady i teorie. I tak jak są teorie, że wiecie, jestem w ciąży, tak trzy razy do roku, ktoś ma teorię, że jestem w ciąży, tak samo teoria na temat tego, yy, skąd to się wzięło. Ja dobrze wiem, skąd to się wzięło, było to skonsultowane yy, z kimś, kto jest yy, profesjonalistą i po prostu, słuchajcie, Natłok dobrych rad i teorii. Naprawdę diagnoza przez monitor jest naprawdę świetna. I słuchajcie, dwie rzeczy, które wam chcę powiedzieć. Kiedyś jak zaczynałam nagrywać na YouTubie, a wiecie, że zawsze pielęgnacja była dla mnie ważna, pielęgnacja to był mój konik, dbałam o to e, i zawsze będę dbała i tak jak wam kiedyś wspominałam, kiedy e, mam robioną analizę skóry, ja nie mam ani jednego przebarwienia na, na twarzy takiego, e, które bym, no nie mam ani jednego, a już teoretycznie w tym wieku powinno coś być, nie mam ani jednego przebarwienia. Moja skóra, jeżeli chodzi o działanie takie przeciwzmarszczkowe, wygląda naprawdę dobrze jak na wiek, który, który mam. To, że mam problemy z cerą, to jest kwestia tego, że to się zaczęło, jak miałam, nie wiem, trzydzieści dwa chyba lata. Ja wcześniej w życiu nie miałam w ogóle żadnych, ja miałam idealnie normalną cerę, ani suchą, ani tłustą, nie miałam ani w wieku dojrzewania, nie miałam żadnych, żadnych problemów z trądzikiem. E, dopiero to się zaczęło, zaczęło później i ja wiem, czym to jest spowodowane, ja wiem, jaki to jest problem i słuchajcie, e, teorie, że e, a dieta nie taka, a to nie takie, a kremy nie takie. Ja bardzo dobrze wiem, co robię i bardzo dobrze dbam o swoją skórę. I chciałam przypomnieć po raz kolejny, że jeżeli ktoś nie prosi o radę, to zazwyczaj jej nie chce. Po drugie, yy, drogie kremy yy, ani nie powodują trądziku, ani go nie usuwają. Yy, a trzecia rzecz, że wiecie, takie wszystkie teorie a propos diety, tak, oczywiście są ludzie, którzy mają nietolerancje pokarmowe, które mogą się objawiać tym, że jeżeli zjedzą daną rzecz, to coś im wyskakuje na twarzy, ale to właśnie wyskakuje im coś na twarzy, a to nie jest trądzik. To jest reakcja skórna, to jest zupełnie coś innego. Natomiast ja, słuchajcie, ja już testowałam wszystko. Dietę wegańską, nie jedzenie mięsa, nie jedzenie nabiału, nie jedzenie cukru, nie picie alkoholu, nie picie kawy, bo to jest, jeżeli chcecie stwierdzić, czy macie jakąś nietolerancję pokarmową, to najlepiej właśnie to zrobić w ten sposób, że jakąś rzecz odstawiacie i potem wprowadzacie ponownie i, i, i sprawdzacie, jak to działa. I jeżeli chodzi o moją skórę, to moja dieta absolutnie nie ma znaczenia. Absolutnie. Tak, ja nie mówię, że można jeść co się chce i, i zawsze się wygląda, i wyglądać pięknie, chociaż tak są tacy ludzie, którzy mają takie geny, że mogą nie dbać o swoją skórę i tak zawsze ją będą mieli piękne, piękną. Yy, natomiast słuchajcie, to i oczywiście, że to co jemy ma wpływ na to, jak się czujemy, jak wyglądamy, na, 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 tak. Mam nadzieję, że po prostu nie muszę tego tak tłumaczyć jak krowie na granicy, jak zawsze, że to jest dosyć oczywiste.
Ale jeżeli chodzi o moją skórę i to, czy coś mi na niej, krótko mówiąc, w dużym uproszczeniu wyskoczy, czy nie, to dieta absolutnie nie ma, yy, absolutnie nie ma znaczenia i nie przekłada się to yy, na zmiany jakieś trądzikowe na mojej buzi, bo przyczyna tkwi gdzie indziej. Powiedziałam Wam, gdzie ona leży, ale nie, oczywiście jest milion teorii. I yy, nie mówię tego do tych osób, bo kompletnie mnie to nie interesuje, nie zamierzam wchodzić w dyskusję, ale naprawdę współczuję wszystkim ludziom, yy, którzy <laughs> mają trądzik i którzy muszą wysłuchiwać takich porad, bo po prostu teorii jest mnóstwo. Ja wiem, że oczywiście teraz, teraz taka nagonka, że po prostu wszystkie firmy, no nie wszystkie, te naturalne nie, ale firmy ko- kosmetyczne generalnie po prostu są krwiożerczymi oszustami, którzy produkują buble za duże pieniądze i wciskają je ludziom i wiecie, na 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 i, i dziesięć lat temu ja miałam komentarze, że nie używaj tych wszystkich kosmetyków, powinno się smarować tylko kremem Nivea, a makijaż zmywać chusteczkami dla dzieci. Teraz są komentarze, że tylko naturalne kosmetyki, że nie wiem, smaruj się tylko olejem kokosowym, a będziesz piękna, gładka, zdrowa i w ogóle, bo oczywiście to te złe kremy spowodowały, że twoja skóra wygląda tak, a nie inaczej. To są wszystko bzdury i chciałam jeszcze raz podkreślić, że yy, po prostu nie słuchajcie, nie słuchajcie i nie słuchajcie takich rzeczy, bo po prostu nie słuchajcie, już wiele razy o tym mówiłam. Tak, kosmetyki, kosmetyki naturalne są spoko, nie do wrażliwej cery, a w dzisiejszych czasach większość ludzi ma wrażliwą skórę. Yy, Dużo jest po prostu firm, które wyrosły teraz na yy, fali jakby sukcesu i pożądania przez konsumentów takich kosmetyków. Yy, Natomiast ja nie uważam, że kosmetyk naturalny, czy tam z naturalnym składem równa się dobry kosmetyk. To nie jest takie proste i to tak nie działa. Tyle chciałam powiedzieć. <laughs> A jeszcze jak powiedziałam w filmie, no, że w dzisiejszych czasach każdy ma problemy ze skórą, to oczywiście miałam komentarze, nie, bo ja nie mam, mam czterdzieści lat, smaruję się olejem kokosowym i moja skóra jest piękna i gładka. Czy naprawdę zawsze musimy wszystko tłumaczyć i jakby... Dobra, nieważne, wiecie o co, jak... Kto wie, ten wie, kto zrozumiał, ten zrozumiał, kto nie chce, ten nie zrozumie, tyle. Ale yy, chciałam właśnie tylko nawiązać do tego, że naprawdę współczuję wszystkim którzy mają jakieś problemy z cerą i słuchają tego typu porad. I chciałam tylko zaapelować, żebyście y, y, nie słuchali tego, bo najgorzej jest zacząć eksperymentować i, i, i zacząć wydziwiać, i jeżeli macie problem, to y, jakby trzeba iść do specjalisty i on Wam powie, co macie z tym zrobić, a nie słuchać takich różnych porad z internetu, bo po prostu można sobie krzywdę zrobić. O, i tyle chciałam powiedzieć. Dobra. <laughs> Ale naprawdę po prostu ilość porad ym, hit. Chciałam Wam tylko szybko y, pokazać, co tutaj w tym było. Nie po to, żeby, y, nie po to, żeby dokładnie Wam pokazywać coś, czego i tak nie macie, nie możecie zamówić, ale tu jest kilka ciekawych kosmetyków, które ja będę testować w najbliższym czasie i też chciałam się z Wami nimi podzielić. Oj, czy to nam się pokaże? Proszę bardzo, tak. To jest Summer Fridays i to jest maska y, Glow. Ja już mia- mam właściwie maskę z tej serii, maskę nawilżającą, która jest bardzo fajna, która jest dostępna u nas w Sephorze. Jeżeli ta też jest dostępna, to ja Wam ją e, podlinkuję, jak nie, to Wam podlinkuję na Cult Beauty. Chyba nie powiedziałam, ta, ta strona, o której mówię, to jest Cult Beauty. Będziecie mieć linki do wszystkiego pod spodem. I to jest maseczka, która ma, y, ma rozświetlać, która ma dodawać nam y, takiego glow. A, mhm. Ona jest z wyciągiem z bułgarskiej róży. I to jest taka maska, którą macie sobie nałożyć po ciężkim dniu i ma dam, dać Wam piękną skórę. Czy tu coś chyba... Chyba coś tu kawałek wyciekło z niej, bo czuję zapach róży. I przepięknie pachnie, ale nie, nie jest przebite opakowanie. Tak, ale zdecydowanie czuję zapach róży. Yy, bardzo, bardzo fajna jest ta maska nawilżająca, więc myślę, że ta też się fajnie sprawdzi. Tutaj, słuchajcie, jest e, retinol. Nie znam w ogóle tej, tej firmy. Jeżeli coś o niej wiecie, to napiszcie mi w komentarzach. Um, retinol. O, to co mogę Wam powiedzieć. E, retinol. A, bo jeszcze były takie komentarze, że tam właśnie powinnam używać naturalnych rzeczy, yy, bla bla bla, smarować się olejem kokosowym, a te wszystkie retinole i te inne rzeczy, których używam, to tylko, yy, nie wiem, psują moją skórę. Więc chciałam Wam tylko powiedzieć jedną rzecz. Retinol oraz filtr do twarzy S P F To są jedyne rzeczy, które w, w Stanach, w telewizji możecie określać słowem anti-aging, bo to są dwie rzeczy, które są przebadane i udowodnione. Jest to, że ich działanie ma działanie anti-aging, że ich działanie yy, sprawdzono i potwierdzo-, sprawdzono i potwierdzono ich działanie przeciwstarzeniowe, przeciwzmarszczkowe. Retinol i filtry, i S P F, także tyle w temacie. A moim zdaniem retinol i witamina C to są naprawdę dwie takie rzeczy, które y, naprawdę każdy powinien na swojej twarzy stosować i na pewno będzie, będzie zadowolony i, i tak, i tyle. Tutaj jest, słuchajcie, It Cosmetics. Oni teraz w-, wprowadzili, um, wprowadzili kosmetyki do pielęgnacji twarzy i tutaj jest miniaturka kremu siedem mililitrów Confidence in a Cream. On też tutaj jest napisane, że jest anti-aging. Krem nawilżający, ale nie wiem, czy on ma w sobie jakiś kolor, czy to jest tylko krem. Nie wiem, na pewno go przetestuję. Teraz podobno It Cosmetics ma wejść do Sephory w Polsce, więc też całkiem spoko. Tutaj po prostu, zobaczcie, jaki słodziak. Ja już mam taką miniaturkę z Charlotte Tilbury e, w kolorze Pillow Talk. Taką mini, mini szmineczkę i zobaczcie, to jest Hot Lips. No, świetnie, piękne jest, wiecie, że kocham pomadki Charlotte Tilbury. Dzisiaj mam supermodel na, na sobie. Ta jest coś taka podobna. Trochę może ciemniejsza, tylko bardziej um, różowa. I to jest kolor, zaraz wam powiem, jaki to jest kolor. Glow, glowing, a, Glowing Gen. Sztos, do torebki super będzie. Więc bardzo się cieszę. Yy, co tu jeszcze mam? O, bardzo chciałam to przetestować. Yy, bardzo dużo dobrych opinii słyszałam o marce Kate Somerville i o tej linii yy, z kozim mlekiem. Yy, a tutaj mamy taki yy, złuszczający cleanser do codziennego używania, więc też brzmi to, brzmi to bardzo fajnie. I nie wiem, jeżeli używałyście właśnie nie ten produkt, tylko ten krem z koziego mleka, to napiszcie, jak Wam się sprawdził. O, to jest marka, która jest teraz taka bardzo po- popularna na, na YouTubie i na Instagramie. To jest Glory, Le, Glow Recipe. Glow, Glow Recipe Watermelon Glow Sleeping Mask. Maska taka um, Nawilżająca, Made in Korea widzę. I to jest Watermelon, A H A i Hyaluronic Acid. Dla rozświetlenia i zmiękczenia skóry. I bardzo dużo yy, dobrego słyszałam. O, wydaje mi się, Jeffree Star też polecał tą maskę. Gdzieś mi to mignęło, więc bardzo chętnie przetestuję. Emma Hardy to jest Protect and Prime S P F trzydzieści. Ona zasłynęła z, z tego balsamu z moringą do demakijażu. Nigdy nie miałam tego balsamu, ale teraz mam jakby wersję tego produktu właśnie do demakijażu, tylko w, żel, w żelu, no też w takiej tubce i fajnie mi się sprawdza. Jestem ciekawa, jak, um, jak ten S P F, bo to też, też może być fajne. Yy, co tu jeszcze było? A, to jest fajne, słuchajcie, to jest Perfect Shine i to jest oczyszczający, firma to jest Naturlab i to jest oczyszczający scrub do skóry głowy. I jeżeli na przykład często używacie suchych szamponów, jeżeli często używacie produktów do stylizacji, jeżeli potem dzieje, albo na przykład jeżeli często używacie szamponów i odżywek z silikonami, to może być tak, że w pewnym momencie gdzieś, yy, może być tak, że w pewnym momencie będziecie myć włosy i będziecie czuły, że one są niedomyte, bo po prostu e, skóra głowy tutaj będzie tak jakby zaklejona, no będzie nie, nie, niedoczyszczona z tych wszystkich e, preparatów i wtedy super zrobić sobie właśnie taki, e, taki peeling skóry głowy. Ja nie używam raczej, bardzo rzadko, ale zdarza mi się, ale bardzo rzadko używam e, suchych szamponów, produktów do stylizacji w ogóle, właśnie dlatego, że skóra mojej głowy źle reaguje, ale też przez to, że właśnie ona jest podatna na takie, takie różne, różne rzeczy, to y, używam tego typu produktów i to naprawdę y, fajnie się sprawdza. Te, tego nigdy nie używałam, ale generalnie chciałam Wam powiedzieć, że istnieje coś takiego i y, jak właśnie takie peelingi do skóry głowy i że warto czasem je wykonywać. Tutaj jest jeszcze jakaś maskara by Terry, tutaj jest jakiś Lip Plumping Glow z Iconic London. Mamy tutaj e, maskę w płachcie do twarzy. Mamy pędzelek, e, nie wiem z jakiej firmy, a Zoeva. Taki pędzelek. Tutaj mamy doktor Barbara Sturm Hyaluronic Serum. Miałam już y, serum nawilżające y, z tej firmy i nie było złe, ale też mnie nie zachwyciło. Co to jest? A, Discipline. O, ja chyba miałam... To jest odżyw... Nie. Nie, to jest coś innego. Dreamy Skin. Ale nie wiem, co to jest. A, Ultimate Skin Regeneration.
Mhm. Ale to jest bardziej chyba na przebarwienie. Będę musiała przeczytać więcej o tym produkcie, bo nie wiem co i jak. I tutaj jeszcze mam tak. Tutaj mam jakąś kurację na noc. doktor Dennis Gross Stress Repair Face Cream. Świetne są produkty do doktor Dennis Gross, wiecie, że używam. A to jest Pore Minimizing Cleanser. To nie dla mnie. Nie mam problemów z, yy, z porami. I to wszystko? Tak. A nie, jeszcze tu coś jest. Tu jeszcze jest Vegan Milk Moisturizer mar- tej marki Milk. Taki mały. Także powiem Wam, że to jest całkiem y, fajne właśnie. Bo tak jak mówię, kupujecie produkt, który, mm, który gdzieś tam Wam jest potrzebny, a dostajecie tyle rzeczy do przetestowania. Niektóre to są miniaturki, niektóre to jest duży rozmiar, ale yy, naprawdę spoko. I do tego jest taka kosmetyczka, którą ja używam do podróżowania. Można tutaj coś spakować, ona jest zamykana na zamek i tak to wygląda. Także yy, ja zawsze Wam wrzucam na Instagramie, więc jeżeli macie ochotę, to mnie śledźcie na, na Insta. <laughs> Otworzyłam, zobaczcie, otworzyłam dzisiaj nowy, yy, nowe opakowanie by Terry właśnie, które też, yy, też zamówiłam z tego boksa, z tego box, z tego boksu Lidii Alice Millen, bo ten produkt i jeszcze jeden, który chciałam kupić, kosztował tyle, co to pudełko, a tam jeszcze było dużo więcej innych produktów, także się to bardzo opłacało. No jak widzicie, ten już... Yy, tu jeszcze mi resztka została, ale już raczej yy, należało zakończyć jego używanie. Nie wiem, czy to widzicie, ale o, to już się takie grudki porobiły i już też tak się ładnie na buzi nie zachowywał. Dzisiaj go za, dzisiaj nałożyłam ten nowy. Widzę różnicę i to jest przepiękny, no przepiękne serum, przepiękna baza pod makijaż, naprawdę ekstra. Ja mam w kolorze Apricot, Apricot Glow. Hmm? Także tak. No dobra, to chciałam wam, yy, chciałam wam to pokazać. Ja się, ja się zbieram. Muszę to posprzątać, bo nagrałam przed chwilą haul z H i M, więc muszę poprzymierzać te rzeczy i zobaczyć, ym, czy wszystko pasuje, jak nie, to spakować do odesłania. Właśnie te kosmetyki muszę teraz rozkładać. A wczoraj Wam nagrywałam film o, o tutaj porządkach w pokoju, w butach i, yy, i zrobiłam porządek, a teraz wszystko jest po prostu znowu, yy, wszystko jest znowu zawalone. No ale tak, tak Taki los youtubera, tak to wygląda przy nagrywaniu, natomiast słuchajcie, nawet nie wiecie, jak jestem wdzięczna, że mam w końcu swój pokój do nagrywania, gdzie właśnie mogę sobie ten bagała, ba, bagałan, no bagałan mieć i, i bagałan zamknąć i, i wyjść i posprzątać, nie wiem, wieczorem, a nie stresować się tym, że wiecie, leży to na środku pokoju, tak jak to było w poprzednich mieszkaniach, więc po prostu yy, tak czuję naprawdę ogromną wdzięczność za to, że mam ten swój pokój, bo to jest rewelacja i chyba yy, każda youtuberka mnie <laughs> zrozumie. Yy, dobra, kochani, yy, to ja zmykam. A jeszcze chciałam tylko dodać jedno, bo chciałam to powiedzieć, ale oczywiście się zagadałam yy, o wszystkim i o niczym i nie dotarłam do tego, co chciałam powiedzieć. <laughs> Ale jeszcze a propos właśnie tej mojej córy. A propos jeszcze tej mojej skóry, to chciałam wam powiedzieć, że właśnie tak to jest na YouTubie, że ludzie mówią, że chcą szczerości, że chcą naturalności, że mają dosyć wyretuszowanych zdjęć i, i nie wiem, i filtrów, i udawania, i bla bla bla. A jak dostają tą szczerość w postaci na przykład kogoś, kto przychodzi i mówi, że ma y, syfy na twarzy, bo, bo go wysypało, to nikt nie mówi, o fajnie, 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 że to pokazałaś. Znaczy nie, nie to, że nikt nie mówi, bo tam były takie komentarze, to wróć, źle powiedziałam. Ale jakby wiecie, o jak możesz się tak pokazywać, yy, właśnie teorię, że to robisz źle i tak dalej. I to, co już powiedziałam w, ostatnio w filmie, że yy, baby zamiast być... Yy, baby, zacznijcie się wspierać. No po prostu zacznijcie się wspierać, bo to nie są komentarze od facetów, tylko są komentarze od kobiet. I kobiety po prostu pierwsze są, żeby coś skomentować. No słuchajcie, wychodzę z wielkimi syfami na buzi, bez makijażu i pokazuję i mówię, że i w poprzednich filmach, nie będę teraz tego wszystkiego powtarzać, dlaczego to się stało, jak to się stało, co na to poradziłam i tak dalej, i tak dalej. I robię to właśnie po to, żeby ludzie, którzy też mają problemy ze skórą, poczuli się lepiej i nie czuli się jakimiś dziwnymi odludkami, bo wszyscy mają piękną skórę. I robię to właśnie po to, żeby przełamywać pewne tabu, żeby przełamywać tą taką właśnie idealność, która jest wymagana, wymagana w dzisiejszych czasach, nie wiem, od ludzi, którzy coś robią w internecie. I chcę być szczera też, bo wiecie, ja bym mogła nałożyć tonę podkładu, e, mogłabym nie nagrywać tego dnia i tego nie pokazywać i mieć święty spokój. Ale właśnie chcę to zrobić i czy ktoś... I po całej właśnie lawinie e, i takiego mówienia, że social media są takie złe, że internet jest taki zły, że kreuje zły wizerunek, ale jeżeli ktoś widzi coś, co wszystkim się zdarza, czyli pryszcz na twarzy, to, to ja nie widzę tego pozytywnego odbioru, tak totalnie, tak generalnie, tak. Nie mówię, że wszyscy są źli, wszyscy to źle odbierają, wiecie o co chodzi. Że jakby ta szczerość niestety nie popłaca w internecie. Że jednak lepiej po prostu y, coś przemilczeć albo, albo udać, że tego nie ma, y, niż o tym mówić, bo no, no, niestety tak jest. Nie wiem, dlaczego tak jest. I nie wiem, dlaczego tak jest, że baby, baba babie po prostu wilkiem. Dziewczyny, naprawdę. Bądźmy miłe dla siebie, bo kto jak nie my, jak baba baby nie wesprze, to wiecie, dużo wsparcia w świecie nie ma. I tak mamy naprawdę, mamy, żyjemy w okropnych czasach, gdzie dzieją się straszne rzeczy, jak wojny, jak koronawirus, jak choroby, jak nowotwory, jak dużo strasznych rzeczy, naprawdę. Dzieje się dużo poważniejszych rzeczy na świecie, więc bądźmy jakieś takie solidarne, okażmy taką sympatię, takie wsparcie, okażmy, że jesteśmy dobre, że mamy w sobie dobroć, że, że właśnie mamy wsparcie dla drugiego człowieka, tak generalnie, naprawdę. Nie, nie mówię, że tutaj musicie to robić, ale tak, tak ogólnie, tak ogólnie po prostu trochę jakiegoś takiego miłego wsparcia. Tak. Tyle chciałam powiedzieć, bo już się rozgadam, będzie długi ten vlog, jak nie wiem. Teraz to idę sobie od was.